Jest tu pięknie i urokliwie. Szczególnie teraz widać to, jaką przeszło to metamorfozę od pierwszych odcinków, gdzie było to zabite dechami. No, tam sklep powstał jako konkurencja, tam też ta fontanna. No ale w końcu jesteśmy tutaj i no żal, że to niszczeje. To nie było aż tak dawno przecież. Szkoda tej plebanii, która już z daleka też straszy trochę. Więcławska już zamkła. O dziewiętnastej zamkła. A przynajmniej popróbuję tego mamrota. Czy to się da w ogóle pić? Dam pięć dych za pięć flaszek. Bo wątpię, żeby te nasze solejuki, hadziuki i japycze przetrwały. Wtedy tam było za cztery złote. A teraz, no to nie wiem. Moment. Dobra, nie radzę sobie z życiem. Musiałem sobie pomóc. Teraz wydegustujemy to, ale tu dużo jest takich amatorów, że tak powiem, napojów wyskokowych. No to zaraz się dowiemy. Pierwszy raz to piję. Nie piję alkoholu w ogóle, ale zobaczymy. Napój alkoholowy na bazie piwa. Pachnie tak właśnie winem, piwem. O matko.
O ja pier... Jakby wam to opisać? Takie wymieszane wino z piwem? No tak to smakuje, jakby ktoś wlał raczej piwo do wina niż wino do piwa. Zapachniało jak wino. Takie bardzo słabe wino, taki zajer. I teraz tak. Na języku kompletnie niewyczuwalny ten smak. Znaczy w sensie nie ma alkoholu. Jak chcesz go przełknąć, to chwyta ci gardło. No tylko osiem procent, ale ja jestem niewprawiony, także no, widzę, że tam towarzystwo się bawi. To towarzystwo powinno być w gimbazie, tak mi się wydaje. Mniejsza. Eee, na pewno działa orzeźwiająco, to fakt. Jest orzeźwiające. Czuć goryczkę piwa. Półsłodkie. Takie, no wino podrasowane, ale serio, z gorzałą pod kościół, litości. Nie dziwię się, że jest kościół po prostu zamknięty, jak tam takie towarzystwo idzie. Troszeczkę kultury, tak? No, jeden sprawiedliwy zostawił pod kościołem. Chyba, żeby zrobić fotę. O, przynajmniej dobrze. Drugi. O, zostawili. No, zmieniam zdanie. Jednak się da. Jednak się da. Da się. Mm. To jest uczucie niesamowite. Kiedy wieczorem już nikogo nie ma. No i ma się trochę spokoju dla siebie. Czekaj, bo mnie to nie pasuje. Nie pasuje mi ta drewniana tutaj ławka moja. Yy, czekaj. Czekaj moment. Zaraz wracam. Okej, wróciłem po przerwie. Raczej nikt się nie kapnie. Taka małej, małej zamiany tego substytutu łapki, ławki na tą oryginalną, jaka powinna być, czyli ławeczka z metalowymi nóżkami.
A, dyskusja na temat serialu. No, w każdym razie ta ławeczka powinna być ta. Jest właśnie na właściwym miejscu. Tam jest substytut jakiś taki dziwny, na szybko sklecony. No, to to tamto won. Najwyżej sobie przestawiam z powrotem. No, ale jest. Wszystko tak jak powinno być. Zero aut. Fontanna to ci nowość. Jest minus przewodowego mikrofonu. Plątanina kabli. No, ale na pewno zawsze to jest lepsze niż po prostu telefon z... Telefon z mikrofonu. Mikrofon z telefonu, no. No. Nareszcie. Godzina dwudziesta trzydzieści siedem. I nareszcie jest pusto. Prawie. Czy szczytem fanatyzmu, już można to tak ująć, byłoby oglądanie Rancza na plebanii? Fajnie. Zobaczymy, czy się uda. To mój Batman, mój Romeo, on jest lepszy niż wideo. Kiedy bierze mnie w ramiona, to ze szczęścia prawie konam. Oh my god. Stary dom Witebskiego. Chyba go mijaliśmy. Szkołę też mijaliśmy. I starą szkołę, czyli to jest biblioteka. Czyli bibliotekę mamy tutaj zaraz. I to jest ta stara szkoła. Salka katechetyczna to jest tam. Yy, teraz tam jest zrobiony sklep. Apteki. Aptekę chyba widziałem gdzieś. Na plebanii już byliśmy, jeszcze przychodni nie...
Muszę ją y, namierzyć. Senatora byliśmy, u Hadziuków nie byliśmy i u domu w domie weselnym. Dom weselny, no i no, u Japycza. Ale do dworku nie dojedziemy, bo dworek jest kupiony. Znaczy dojechać dojedziemy, ale pocałujemy klamkę, bo to on jest w rękach prywatnych. Latać dronem też tak średnio. Eee, on jest skupiony jest w rękach prywatnych totalnie. Eee, też chyba fan, fanów serialu, nie, bo nie wiem, nie, nie, nie znam innego wytłumaczenia, ale po prostu no kupili i tyle. I widocznie nie, raczej nie życzą sobie gości. A Boże, zimno się zrobiło. Powiem wam, ten mamrot, kupcie sobie jednego na posmakowanie, chyba że znajomym chcecie wziąć. Nie wiem jak wy, ale taki rzeczywiście byłby problem, żeby go wypić cały duszkiem. Nie jest on zbyt dobry. Jak, jak, nie są to delicje. Piło się lepsze rzeczy, przynajmniej degustowało. O, to jest lepszych. Eee, mm, lepsze określenie. Także to jest jeszcze szkoła, ja się zabiję z tym montażem tych filmików. No, powolutku się yy, zaczyna robić ciemno. Jeszcze czasami tu przyjeżdżają, ale potem sobie zjemy kolacyjkę. Jeszcze w sumie nie mogę się doczekać, jak będą wyglądać gwiazdy. Tylko że ja jestem wy wypity, czyli pff, za daleko to sobie nie popatrzę, ale coś możemy popróbować. Gdzieś tutaj się przejść, ale jest zimno już. A ja mam tylko jeden długi rękaw i nie wziąłem swetra. Głupi ja, głupi ja, głupi ja. Ech, pięknie, pięknie.
Więc tak wygląda to w nocy. Cisza i spokój. Nie przeszkadza. Naprawdę nie ma tutaj ani żywego ducha od godziny dwudziestej już. Nad głową gwiazdy. Godzina dwudziesta druga za chwilę dochodzi. Jeszcze widać niebo. Jest siedemnastego maja. Tu mamy małego towarzysza, który nam tu ćwierka. Jak na zamówienie. Gdzieś tam siedzi. No idealnie. Dziwię się, czemu Polacy kochają to miejsce akurat. Trudno go nie kochać. Tylko czemu my się musimy tak żreć między sobą? O pierdoły. Ech. Najlepsze to są końcówki z rancza, szczególnie kiedy Stach Japycz i mój, jeżeli chodzi o aktorów, to chyba jedyny idol i wzór, jeżeli chodzi o aktorstwo, yy, Franciszek Pieczka. Jego morały, to jak on mówi na koniec te sentencje. Ja zawsze, no, jestem bliski płaczu, łezki mam w oczach, ale no po prostu mistrz nad mistrzem. Jest, bardzo mnie to wzrusza. Yy, I tak, nie wkręcam, serio będę spał tam. <laughs> To teraz idziemy do mnie. Znaczy, do mnie. No do mnie w sumie. Teraz ja będę robił za księdza wikarego. Nie, nie jestem księdzem, jestem muzykiem. A...
E, już grałem tutaj. Co widać w moich, w moich albo poprzednim filmie. Nie wiem, jak to będzie montowane, także zapraszam. Macie ze mną kulisy rancza. Ciemno, ciemno. Mm. Ti, ti, ri, ti, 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 ri. Ti, ti, ti. Jest naprawdę zimno, jestem zmarznięty cały. Uff, mam za cienkie spodnie, no ale nie ma problemu. No, w każdym razie plebania jest cały czas w remoncie, już cztery lata, dobrze liczę? No, osiemnaście, dwa, dwadzieścia dwa, cztery lata. Brakuje pani Michałowej tu. Jednak no, jednak sam jeden człowiek tego nie ogarnie. Nie wiem, czy ksiądz proboszcz już śpi. W czerepach. No, świecimy. A żeby nie było, że się włamuje czy coś.
Już się zmierzcha, nadchodzi noc, poprośmy Boga o pomoc, aby On naszym stróżem był od złych czarów nas obronił, którzy na więcej w ciemności używają swej chytrości.
Jeszcze tylko tu zamknijmy, bo jest potwornie zimno. Szkoda tego wszystkiego, naprawdę szkoda. Ale będzie tutaj pięknie gwiazdy widać. O, coś tu leci. I chyba to jest Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, ale nie wiem, nie jestem pewny. Wyłącz się. Teraz już nic nie widać kompletnie. Nad głową leci mi Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. No i cóż. Jest przepięknie, ludzie, tu jest bajecznie, tu jest tak niesamowicie. Ja się jaram, że ja tu będę spać, ale ja tu chyba nie będę spać. Znaczy nie zasnę po prostu z ekscytacji. Ale to chyba tylko ja tak szaleję na punkcie rancza. Tak szkoda tego wszystkiego, no. Tutaj ksiądz Maciej wbiegał. No i tam z tyłu byliśmy, jeszcze zjedziemy sobie do kuchni jeszcze raz. Bo ja nie umiem uwierzyć, że ja tu jestem po prostu. Jeszcze w kuchni zrobimy zmywanko. Tak to wszystko pozmywamy ładnie, żeby był porządek. Cholera. Pozmywam wszystko ładnie, żeby był porządek. No. I zobaczymy sobie może kawałek rancza. Jakiś kie... Kie... kiełbasa. Naprawdę pan nad nami czuwa. Otworzyłem tą lodówkę tylko i wyłącznie po to, żeby powiedzieć ten tekst.
No, myślę, że jako tako zdałem test z gościnności. No już wygląda to znacznie, znacznie lepiej. Nawet tu byłem. Ha, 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 ha. Facet w kuchni. Znaczy to już nie ma tutaj szafki na garnki, bym usunął te garnki, ale tu nie ma po prostu. Tu jest bida. Jak się skończył serial, to jest bida, ale przynajmniej są te ławeczki. Jaram się tymi ławeczkami, są zajebiste. Naprawdę. Także no. Naprawdę jaram się, jaram tymi ławeczkami. Ach, ten remont, no. Szkoda, szkoda, naprawdę szkoda. A, i teraz sobie możemy przejść do naszego pokoiczku z powrotem. Możemy się odświeżyć, no ja jaram się tym salonem. Czemu trafiłem na remont? No, gdzie jest, żeby się skończył ten remont, to naprawdę kto może i tyle, ile może, jest ile mu sumienie zezwala, to niech, to niech wpłaci. No bo szkoda, naprawdę szkoda, no.
Dobrze. Koniec dnia pierwszego. Będę spał na plebanii, to jest po prostu hit. <laughs> Pięknie pachną. To jest prawdziwa, prawdziwy wosk. Pani Michałowo, proszę e, zamykać drzwi i nie podsłuchiwać. Hmm. Teraz czas do mojego pokoiczku. Do księdza Macieja. Skromnie. No. Będzie troszeczkę chłodno tej nocy, no ale cóż. Warto. Warto było, warto.
Bo widzi pan, ja w ogóle nie piję. Dlatego trudno mi jest sobie wyobrazić.
No to tak jak ja. Ja też psia krew nie piję prawie. No bo samemu nie idzie.
No tak, ale to może nawet będzie dla pana zdrowiej, jeżeli pan sobie trochę odpocznie.
Chyba lepiej po prostu nie może być.
A co ja zmęczony, żeby odpoczywać?
Oglądać ranczo na planie rancza.
Ja zostałem, proszę księdza, zdradzony przez wszystkich.
Ale wiara nasza nakazuje wybaczać.
Takim Judaszom też?
No wszystkim. Wszystkim, nawet najcięższym przestępcom. Co ja gadam? To jest jakaś paranoja.
A tak, jest paranoja, pewnie. Jeden łeba na zielono sobie zrobił, drugi w garniaka wskoczył i już mu mamrot śmierdzi.
Panie Sławek, na miłość boską, bo ja zaraz zwariuję. Pańscy koledzy wzięli się do roboty. To to jest zasługa, a nie grzech, to po pierwsze. Po drugie, jak pan przestanie pić, to pan będzie zdrowszy. A po trzecie, psia krew, weź się pan w końcu do roboty, darmo zjadzie jeden, zamiast całe życie na tej ławce marnować. I przepraszam bardzo, że się uniosłem.
Coś takiego? No w tej wsi to wszyscy poszaleli.
To tylko sny, szalone sny są tutaj jak wszędzie. I tylko ja, i tylko ty modlimy się o szczęście. Pomiędzy wójtem a plebanem stara wojna wiecznie trwa. Sama budzę się nad ranem, serce nie śpi, trzeba wstać. Bo tylko sny, szalone sny są tutaj jak wszędzie.
I tylko ja, i tylko ty modlimy się o szczęście. Znów pobiegłam na kraj świata, może dalej, czyli tu, a tutaj życie, sen wariata, wreszcie życie jak ze snu. Bo tylko sny, szalone sny są tutaj jak wszędzie. I tylko ja, i tylko ty modlimy się o szczęście. I tylko sny, szalone sny są tutaj jak wszędzie. I tylko ja, i tylko ty modlimy się o szczęście.